Wiem, co sobie myślicie. Pecet to nie jest gra wideo. Tak, macie rację, nie jest to gra wideo, są to czasopisma, które znalazłem na metaforycznym dnie szafy, którą ostatnio sprzątałem, segregowałem, robiłem pewne porządki odnośnie różnych zabawek z dzieciństwa. I w moje ręce trafiły takie oto czasopisma. Dinozaury z wykrzyknikiem, trochę jak Shazam. I pomyślałem sobie, przeglądając je, kurczę, to jest naprawdę fajny kawałek mojego dzieciństwa, fajnie by było o tym nagrać pewnego rodzaju materiał, aczkolwiek no może nie taki, wiecie, z różnymi wstawkami, researchem i tak dalej, bo jest to po prostu jakiś mały wycinek, o którym chciałbym tak sobie luźno pogadać. Czy ten materiał to tylko pretekst do tego, bym sobie pogawędził o dinozaurach? Oczywiście, że tak. Jeśli nie oglądaliście moich materiałów o dinozaurze Disneya, o Paraworld, no to może nie wiecie, ale jak byłem mały, to absolutnie fascynowałem się dinozaurami i bardzo, bardzo w prosty sposób można wywnioskować, w jaki sposób te czasopisma do mnie trafiły. Mianowicie, jako że dorastałem w latach 2000, no to jak mnie tata zabierał do jakiejś księgarni czy antykwariatów, no to sobie tam bardzo skrupulatnie przeszukiwałem zbiory w poszukiwaniu przeróżnych książeczek, jakichś właśnie atrakcyjnych albumów, powiedzmy naukowych czy rozrywkowych o dinozaurach, o prehistorii. Tak się akurat zdarzyło, że w moje ręce trafiły dinozaury, które były chyba sprzedawane za, to jest chyba złotóweczka, jeśli dobrze widzę. Więc no bardzo okazyjnej cenie, aż jestem zdziwiony, że tak mało ich mam, bo tych numerów było całkiem sporo. Tutaj jest o numer 1130, a mam ich zaledwie kilka. Ale no, były to już dosyć stare czasopisma, bo jak może też widzicie, tutaj jest cena 29 tysięcy złotych, a w latach 2000 już tyle na całe szczęście czasopisma nie kosztowały, bo raczej nie byłoby moich rodziców na nie stać. No dobrze, jakby to jest o tyle śmieszna sprawa, że jak sobie to przeglądałem, to pomyślałem, ej, fajnie by było się z tego ponaśmiewać, bo byłem pewien, że to już się zestarzało, że tu będą jakieś właśnie koślawe rysunki, jakieś absurdalne teorie, bo generalnie jest tak, że jakby wiedza o dinozaurach z czasem się zmieniała. Jak byłem mały, to dosyć fascynującą kwestią było to, że konsumowałem absolutnie wszystko. Od jakichś właśnie starych książeczek przez wtedy aktualne przeróżne dokumenty właśnie z naukowcami tłumaczącymi, jak wyglądała ewolucja o poszczególnych gatunkach i tak dalej. No i były oczywiście filmy z Jurassic Parkiem na czele, czy jakieś tam pradawne lądy i tak dalej. I często się zdarzało, że te źródła przeczyły sobie. Mówiły kompletnie różne rzeczy o różnych dinozaurach. Mały Max musiał, mały pecet musiał sobie wywnioskować zaraz, dlaczego tu się coś nie zgadza. I często było tak, że po prostu sobie patrzyłem, które źródło czy dokument jest najnowszy i uznawałem, że okej, skoro to jest najnowsze źródło, to najprawdopodobniej ma najwięcej racji. Czasem właśnie trochę się dziwiłem, że zaczęli opowiadać coś o piórach i tak dalej. Ale dobrze, żeby tak się sprężyć, to Przejdziemy sobie do może przeglądania. Nie będę wszystkich tak mega skrupulatnie przeglądał, bo generalnie wszystkie te czasopisma mają bardzo podobny schemat. Ewidentnie były skierowane do dzieciaków, czyli jakby, no, jakby trafiły do odpowiedniego odbiorcy, kiedy je po raz pierwszy czytałem. Tutaj zresztą można zobaczyć, że chyba były dołączane modele dinusiów do czasopisma. No ale oczywiście używkę nie trafiło to do mnie. Widzę, że rok 94. Swoją drogą deagostini to jest taka nazwa. Ja nie wiem, czy oni dalej jeszcze funkcjonują, nie zrobiłem researchu, ale to było faktycznie taka nazwa, która mi się obijała w jakichś reklamach, czy właśnie na różnych czasopismach, czy jakichś kolekcjach i tak dalej. No tutaj widzę, jest omówiony brachiozaur, raczej prawidłowo jest przedstawiony, tak jak powiedzmy no, w filmie Spielberga i tak dalej, więc nie będę się tu rozwodzić. I to, co mi się zawsze podobało, to na wyobraźnię dziecka bardzo, bardzo działała skala, czyli właśnie przedstawienie, jak mały jest dorosły człowiek w porównaniu do prehistorycznego stworzenia. I tutaj właśnie, proszę bardzo, mamy Brachiosaurus, znaczy ramienny jaszczur. Tutaj oczywiście nie bawili się w tłumaczenie, co to jest łacina, martwy język i tak dalej, ale i tak doceniam, że jak byłem mały, no to mogłem się dowiedzieć i miałem tego typu, no bo co by nie mówić, to jest całkiem atrakcyjny layout, mamy, nie wiem czy rysunek, czy no bardziej rysunek niż render powiedzmy, właściwego dinozaura, różne ramki, tego tekstu nie ma za dużo, więc pod tym względem wydaje mi się, że omawianie kolejnych dinozaurów wychodziłem całkiem nieźle. O, tutaj na przykład był malutki w wielkości tak przysłowiowego kurczaka, nie? Jakby najbardziej znane takie małe, no to były te kompsognaty, jeśli dobrze wymawiam. Bo swoją drogą, jak byłem mały, to po prostu ja znałem zatrzęsioną ilość gatunków dinozaurów i to było wręcz nienormalne, jak na dziecko chodzące do przedszkola, to po prostu o każdym się wymądrzałem. Pamiętam, że chyba aż to trochę niepokoiło opiekunkę. Chyba tak się mówiło na panią z przedszkola, że aż jakby zgłosiła się do moich rodziców takie, ale o co chodzi, jakby, <laughs> że to dziecko okej, jest chyba w miarę mądre, bo ma taką wiedzę, ale że to trochę wyglądało, jakby rodzice mnie torturowali na zasadzie 3 godziny dziennie nauki o dinozaurach, a to wcale tak nie było, to po prostu ja pochłaniałem tego ogromne, ogromne ilości. Tutaj widzę całkiem fajnie przedstawiona jest ewolucja, czyli właśnie rozwój, która też jakby te wszystkie teorie z czasem ewoluowały. Tutaj właśnie mamy, widzę kolejne te etapy. No to oczywiście było Trias, Jura, Kreda, no to jakby taka podstawa. Co to jest plezjozaur? Proszę bardzo, plezjozaury były przedstawicielami grupy gadów morskich. To mi się też bardzo podobało, że nawet te najstarsze czasopisma rozróżniały, że plezjozaury, czyli te właśnie stworzenia, gady żyjące w oceanach, morzach, to nie były dinozaury. I tak samo pterozaury to jest kompletnie osobna grupa zwierząt. I moim obowiązkiem za każdym razem, jak ktoś nazywa pterozaury dinozaurami, jest wymądrzać się w internecie i poprawiać. To jest moja misja życiowa do dzisiaj. O, tutaj całkiem, tu muszę przyznać, całkiem ładny plakacik. Jakby powiedzmy można by sobie pewnie wyrwać i powiesić na ścianę czy coś takiego. Tutaj bardzo w porządku przedstawione statko. O, tutaj dosyć śmieszny feature, czyli te takie trójwymiarowe wstawki, było takie o 3D, cool i w ogóle. To była ewidentnie ta era właśnie zachłyśnięcia się 3D, jeszcze powiedzmy przed Awatarem. Pamiętam, jak byłem mały, to miałem taką grę, która chyba się po prostu nazywa Dinozaury 3D. To był strasznie dziwny projekt, bo to był w zasadzie taki zbiór minigierek, z czego jedną najbardziej zapamiętałem, polegała na tym, że była zaprezentowana jak takie stare RPG, te takie Might and Magic 8, 7 czy coś takiego. I polegała na zbieraniu dinozaurów w takich jakichś, nie wiem, podziemnych labiryntach czy coś takiego i trzeba było je pozbierać i przenieść do schronu atomowego, żeby przetrwały apokalipsę, bo miało się ograniczony czas, bo kometa leciała. I oczywiście jak byłem mały i nie ogarniałem, to zawsze kończyło się porażką i dinusie umierały. I było mi przykro i nie rozumiałem tego kompletnie. Więc cóż, tutaj widzę, mamy całkiem fajnie przedstawioną anatomię. Co my tu mamy? To nie jest, to jest ankylozaur? Tak, to jest ankylozaur. Widzę, że tutaj schowali jego maczugę, kostną maczugę do obrony. Powinni to lepiej jakoś zaakcentować. Co my tu jeszcze mamy? Co to jest stegozaur? No widzę, że całkiem też właśnie kentozaur, stegozaur. Widzę, że całkiem fajnie mamy tutaj nakreśloną całą anatomię, tak jak mówiłem. O, tutaj mamy odtwarzanie dinozaura, czyli też właśnie tłumaczenie, jak te szkielety się składa, bo jakby pamiętam tę scenę z pierwszego Jurassic Parku, że tak, o, jest cały szkielet tam tak na początku filmu, że sobie po prostu tam, no, paleontolodzy bodajże, tak się chyba wymawia, <clears throat> zresztą cały szkielet tak sobie pędzelkami, a tak naprawdę to zazwyczaj się znajduje jedną kość, albo kilka, albo jakieś połamane fragmenty i potem jakby resztę się tak hipotetycznie składa. Albo ewentualnie się składa z różnych, różnych szkieletów z całego świata, powiedzmy takie składaki, żeby mieć komplet całości, z tego co mi się wydaje. O, to jest też coś, co mnie absolutnie jarało, jak byłem mały, czyli właśnie mechaniczne dinozaury, czyli animatronika, te wszystkie efekty specjalne. Jasne, w pierwszym Jurassic Parku efekty CGI wow, kompletne wow, <clears throat> ale zawsze koniec końców i tak bardziej fascynowały mnie tego typu <clears throat> rodzaje jakiejś animatroniki, jak tworzona była animacja poklatkowa, bo jednak zawsze jest jakieś takie, nie wiem, przeświadczenie, że okej, komputery mamy wszyscy, a jednak takie wyspecjalizowane po prostu siedzenie i dłubanie nad tymi wszystkimi modelami, to cała hydraulika, to wszystko to jest po prostu zawsze making ofy z tego typu rzeczy, absolutnie uwielbiam.
I to jest jedna z niewielu rzeczy, za które można by chyba pochwalić nową trylogię Jurassic World, że troszeczkę tam było tej animatroniki i tam w paru, powiedzmy, sekwencjach no faktycznie można było poczuć, że tam coś jest na planie, a nie tylko to Dinusie w CGI, no ale no niestety większość to były Dinusie CGI. A tutaj widzę taki właśnie komiks dorobiony, Kostne Wojny, no wiadomo do czego nawiązujące. To był taki segment, który troszeczkę mnie konfundował, bo ewidentnie chcieli jeszcze trochę zainteresować dzieciaki tą taką najstarszą paleontologią właśnie w XIX wieku, kiedy to dopiero raczkowało i było takie trochę koślawe i trochę nie wiem, co o tym myśleć, bo to chyba jednak były sekcje, które mnie najmniej interesowały, bo powiem szczerze, nie potrafiłbym wymienić stety, niestety nazwiska żadnego uznanego właśnie paleontologa. Aczkolwiek to może moja wina i pewnie jakiś tam kojarzyłem, jak miałem te 7 lat czy coś takiego. Tak, tutaj mamy dinofakty, czyli pewnie po prostu takie sprawdzenie wiedzy z całego czasopisma. Jak dzieciak czytał uważnie, no to powinien wiedzieć. Jaki był klimat na wybrzeżach morskich w Górnym Trasie? Ciepły i wilgotny, suchy i gorący, lodowato zimny. Na pewno nie lodowato zimny, bo teraz kojarzę z pustyniami i bardzo suchym klimatem. Ciepły i wilgotny. Aczkolwiek na wybrzeżach, no to jednak mógłby być ciepły i wilgotny, ale nie będę strzelał, więc tutaj tak trochę nieintuicyjnie. Który z tych dinozaurów był kanibalem? Celofys, stegozaur, brachiozaur. Jak ktoś jest rozgarnięty, to wie, że te dwa to są roślinożerne, więc zostaje Celofys. Swoją drogą dla dzieci koncept kanibalizmu, przedstawianie, w sumie spoko. Co my tu mamy? Hałaśliwe stworzenie. Niektóre dinozaury, na przykład parazaurolofy, to zawsze miałem problem z wymową, prawdopodobnie używały swoich rurkowatych grzebieni do wydawania dźwięków, które odstraszały wrogów. Najgłośniejszy samiec mógł być przywódcą stada. Jest to tak zwana właśnie teoria, czyli mógł być. Czy to jest też całkiem spoko w tych czasopismach, że były takie zwroty jak naukowcom wydaje się, albo że mogło coś takiego być, że nie zarzucano takich absolutnych faktów i mimo wszystko pozostawiano właśnie takie pewne wątpliwości, bo właśnie kojarzę te wszystkie teorie, że to służyło do wydawania dźwięków, ale czy to odstraszało wrogów, czy na przykład służyło do komunikowania się w stadzie, czy coś takiego, powiedzmy. Widziałem też takie absurdalne teorie, że to na przykład mogło być dziurawe i służyło do oddychania, jak sobie tam pływał pod wodą, jak łódź podwodna, ale no wątpię. Raczej to było odrzucone finalnie. I co my tu jeszcze mamy? Od A do Z, czyli po prostu wymienienie po kolei dinusiów, tutaj widzę na literę A, więc całkiem sympatycznie. Co my tu mamy? Czy dinozaury łykały kamienie? Prawdopodobnie niektóre z nich to robiły. Pomagało to w rozdrabnianiu twardych liści, gałązek i pędów w ich żołądkach. Podobnie kanarki połykają piasek, ułatwiający im trawienie ziaren. O, tutaj mamy całkiem fajne połączenie właśnie obserwacji tego, jak zachowują się ptaki do dinozaurów. I W tym momencie dowiedziałem się, że kanarki połykają piasek. O ile to jest prawda, ale jeśli robiły to w latach 90., no to pewnie dalej to robią, więc nie wiem, czy wy to wiedzieliście. Ja przyznam szczerze, nie. Więc i jakby nie będę właśnie, tak jak mówiłem, przeglądał absolutnie wszystkich, bo schemat jest bardzo podobny, pewnie będzie nawet taki sam obrazek 3D w środku, tutaj jest ze stegozaurem. Mamy tak samo omówienie stegozaura, tam był brachiozaur. Oj, tutaj nie jestem pewien, czy stegozaury mogły tak wstawać na dwóch nogach, ale no cóż, właśnie to były takie zastanawiające kwestie. Jedna rzecz, która też mi się podobała, to to jak dinozaury były kolorowe w tych czasopismach, bo zazwyczaj jednak to jest duża taka ułomność tej serii właśnie Jurassic Park, Jurassic World, że te dinozaury pozostały takie szare, smętne. Max na co się odważyli, to chyba w tym ostatniej części był z piórami i był taki lekko, nie wiem, czerwonawy czy coś takiego, ale to dalej jest takie, wszystkie są po prostu szare i jakby, kurczę, no w latach 90. okej, ale no już troszeczkę raczej odeszliśmy od tego, nawet jak po prostu już robicie trashową, głupią serię, no to możecie sobie pozwolić na nieco szaleństwa. O, tutaj mamy teorię o przemieszczaniu się kontynentów, więc też jakby mogłem się dowiedzieć, co to jest, co to była w ogóle Pangea. Tutaj właśnie mamy, widzę, pokazanie, gdzie znaleziono różne szkielety na całym świecie. O, tutaj ze stegozaurem całkiem spoko plakat. Tak jak mówiłem, tutaj jest 3D znowu. O, tutaj jest błędna to, <clears throat> kojarzę błędna, znaczy błędna teoria, potem zweryfikowana, że <clears throat> być może te dinozaury, które miały twarde czaszki na właśnie takie kaski, to tak postrzegałem. Czaszki o twardym szczycie chroniące głowę w trakcie pojedynków. Prawdopodobnie nie. Pamiętam właśnie różne dokumenty, które to weryfikowały na zasadzie, że te dinozaury nie mogły mieć tak mocnych karków i prawdopodobnie po jednym zderzeniu no to doszłoby do wstrząsu mózgu czy do czegoś gorszego i śmierci <laughs> dinozaurów, więc prawdopodobnie służyły głowy bardziej do, powiedzmy, nie wiem, okresu godowego, żeby przyciągać jakimiś kolorami partnerów czy partnerki, więc może się zderzały? Chyba nawet była taka głupia scena w Jurassic World którymś, gdzie właśnie taki dinozaur rozbił ścianę, ale no nie wiem, jakby właśnie to było fajne w tych czasopismach, że one uczyły sceptycyzmu do pewnego stopnia. I tak w zasadzie to tyle, bo jak widzicie, no tutaj są kostne wojny, znowu pytania i jakby będzie to samo. Tutaj o ichtiozaurach, Carnotaur, z Disney Dinozaur, bardzo szanuję. Tutaj 3D i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nogi, w ogóle jaranie się, że wow, dinozaury mogą mieć takie nogi wielkie, albo ogon, albo o, tutaj mamy o iguanodonie. Tutaj mamy znowu jakiś komiks, tutaj znowu fakty. No i tak każde czasopismo podążało po tym samym schemacie tak naprawdę. Więc na koniec chciałbym was zostawić z taką w zasadzie myślą, bo Z perspektywy lat wydaje mi się, że tego typu właśnie czasopisma bardzo fajnie u dziecka, czyli u mnie po prostu rozbudzały właśnie ciekawość, zastanawianie, bo to nie były po prostu takie suche klepanie, było 100 dinozaurów i uczenie się tych wszystkich nazw, jakby nie, autentycznie mnie interesowały właśnie różne detale, teorie, co z czego wynika, dlaczego naukowcy coś podejrzewają, jakieś właśnie odnoszenie się do Królestwa Zwierząt aktualnego. Albo właśnie jakieś aktualizacje wiedzy, że na przykład któryś gatunek był uznany w ogóle błędnie, że tak naprawdę to nie był nowy gatunek, tylko to był młodszy osobnik tego samego gatunku i w ogóle cały gatunek był wymazywany. No powiedzmy właśnie z dyskursu, czy no wiecie, o co mi chodzi, bo już troszeczkę gubię słowa. Tak to jest, jak się nagrywa bez skryptu. Spokojnie, to nie jest materiał, który wyznaczy nowe trendy na kanale, to bardziej właśnie takie luźne gadanie. Tutaj dosyć drastycznie, więc też doceniam, że proszę bardzo, kości, krew i tak dalej. Więc zostawię was z taką myślą, a jak dzisiaj w zasadzie dzieciaki mogą tak sobie wiedzę rozbudzać? Bo właśnie tak się zastanawiałem, jak dzisiaj dzieciak chce się wkręcić w dinozaury, bo powiedzmy obejrzał Jurassic Park na Netflixie, czy nie wiem, Pradawny Ląd 8, czy cokolwiek. I jakby co mu zostaje? No bo takich czasopism za bardzo już nie ma. I zostaje chyba tylko, nie wiem, filmy Dawida Myśliwca na kanale Naukowy Bełkot. No cóż, cieszę się, że z tymi czasopismami dorastałem. Była to bardzo fajna przygoda i zestarzały się lepiej, niż bym podejrzewał. Więc dziękuję wam, dinozaury, za bycie w moim dzieciństwie. I dalej wszystko w tych czasopismach jest mniej głupie niż Jurassic World Dominion.